Dzisiaj witamy was z miasta i gramy w Unturned. I dzisiaj, tak jak już przedtem wspominałem, będziemy się rozwijać na farmie, nie tu. Tylko na razie z farmy wyjechałem w podróż i znalazłem się tutaj w mieście. I tutaj na razie pozbieram jakieś wszelakie zapasy i wyruszymy z powrotem na farmę. Mam nadzieję, że nic mnie nie zabije z tyłu. Nikt mnie nie zabi- Nikt mnie nie zabije? Kurna, jeszcze tego lamusa. Ależ wariat, ale leci do mnie. Dobra, zabiliśmy parę zombiaków. Pozbieramy jakieś te zapasy. Może będą jakieś... O, to do deseczki? Wooden shelf, bardzo dobrze. Uuu, golf. Dobra, kij do golfa, ale to nie, tego nie bierzemy, bo maczeta jest chyba lepsza. Dobra. U, u, co to jest? Yeah, kill off. Będziemy mogli ro-, ten, łupać kamienie, będziemy mogli łupać. Łupać kamienie. O kurde, jaki składnik fajny. Ja pierdzielę, trzeba się nauczyć grać, bo kiepsko idzie na razie. I trzeba znaleźć jeszcze jakiś plecak, bo bez plecaka to będzie dupa. Nic nie będziemy mogli zbierać. Dobra, muszę znaleźć się uleczyć jakoś w jakiś sposób. Bo ja tu umrę. Jest jakieś ubranie, ale my ubranie mamy, koszulkę, jesteśmy znowu bez gaci. Zginęliśmy drugi raz, niestety, na farmie. W jaki sposób? E, chciałem wejść w taką, takie kurcze, pale były takie, co na ziemię się kładzie i te zombie jak wejdą, to giną. No, wlazłem w ten pal, bo chciałem zobaczyć, ile hapa zabiera. I co? Zginąłem. No, jestem super, naprawdę. Tylko ja takie rzeczy potrafię. No, chyba to już wiecie, bo mówiłem w pierwszym filmie tak. Nie, w drugim. W drugim filmie tak gadałem chyba. No, dokładnie. No, więc możecie się spodziewać po mnie wiele takich głupot. Tyle będzie faili, że głowa mała. I bum teraz. Nie, dobra, nie, głupot nie robię. Dobra, nie będę cały czas gadał. No, przyjechaliśmy tutaj, o, właśnie, obok naszej farmy była druga farma i z tamtej drugiej farmy przyjechaliśmy tutaj samochodem. Dokładnie tak. Nie wiem, znaczy nie wiem, gdzie teraz ten samochód jest. Zatrzymałem, a, tam jest, ten, tym różowym dokładnie przyjechaliśmy. Tym gejowskim samochodem. Yy, niedługo będziemy z powrotem wracać na farmę, tylko na razie zbiorę tutaj zapasy, rozwalę te lamusy. Rozwalę ich, rozwalę ich, rozwalę ich. Co, oni mnie nie widzą? Zabiją mnie. Dobra, udało mi się przeżyć. Dobra, nie nagrywam, bo jak zginę, to będzie śmiesznie. Dobra, nie, nie, co ja gadam. Nie będzie śmiesznie. Zatankowałem sobie furę i jedziemy na farmę. Mamy na maksa benzynkę. Wziąłem jeszcze na zapas jedną jeszcze. Zabiłem teraz zombiaka. A, tu jest ta druga farma.
Do tyłu. Szybko. Bo nam rozwali samochód. Jeden zombiak. Dobra, przejedźmy go. Dobra. Tutaj na razie się nie zatrzymujemy, bo nie mamy za bardzo i tak jak wziąć rzeczy, bo mamy tylko cztery miejsca. Tak, tu mamy benzynę na full. Właśnie i mamy pal drugi. Więc sobie ustawimy na drugiej farmie. Tam, gdzie chcemy się rozwijać, czyli tam dokładnie. Tak, i to będzie fajnie. Na pewno będzie fajnie. Rozjedźmy tych lamusów. Tego. Tego. Jeszcze tego lamusa zjedzmy. Zjedzmy. Zjedźmy, zjedzmy. Tego i tego. I jeszcze tego. Dobra. Zatrzymajmy się tu gdzieś. Wjedźmy jeszcze w tego. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Dobra, nie damy im rozwalić naszego samochodu. Dobra, rozwaliliśmy ich. Kurna, zabrał nam trochę hapa. Jest plecak, bardzo dobrze. A, tu się respi ten plecak cały czas. Dobra, nie, ten, rozwiniemy się tutaj. Na pewno się tutaj cofniemy. O, postawiamy tutaj pal. Pod trójeczką jest pal. Stawiamy tutaj ładnie. Dokładnie tak. I już nie przejdą lamusy. Tutaj sobie zastawiliśmy właśnie. Tak, ci tu już jest git. Tutaj tędy już nam zombie nie przejdą. Wystarczy, że zrobimy tak. Tu ich oszukamy, wejdziemy i ich rozwalimy. A, no i właśnie na tym palu się zabiłem przedtem. No ale już nie będzie takiego samego błędu. Teraz założymy tylko plecak jeszcze. I można zbierać wszystkie rzeczy po kolei. I już możemy się zacząć powoli zbierać nasze rzeczy. Pojedziemy jeszcze tam z powrotem do miasta. Do miasta jeszcze później pojedziemy na chwilę. Dobra, tymczasem tutaj to zobaczymy jakieś rzeczy, czy są ciekawe. Jakieś ziarna, czy są już, czy można zasiać. Tak, dobra, to będzie można zasiać. To będzie można zasiać, to będzie można zasiać. I tutaj chyba jeszcze są ziarenka. O nie, tym razem nie ma. No dobra, trudno. Mamy trzy ziarenka, idziemy tam je posadzić ładnie. I zaraz do was wracamy. Dobra, jesteśmy na drugiej farmie, pozbieramy tutaj też rzeczy jakieś jak będą. Tak, weźmy tą broń. Tutaj nic nie ma. No i broń mamy, dobrze, przyda nam się. W razie czego. Tutaj co my tu mamy? Maczetę drugą to nie, to ja nie chcę maczety drugiej. Tutaj coś jest, nic tu nie ma, dobra. I chyba na tym byśmy skończyli. Dobra, teraz jedziemy do miasta. Dotarliśmy do miasta. Full, jest tu full zombie, dobra. Zostawiliśmy się tutaj w tym miejscu i będziemy do nich teraz naparzać z kolta. Dokładnie tak, chodź tu podejść. Dobra. Dobra, załadujmy, bo mamy jeszcze dwa, jeden magazynek, dwa magazyny. Hop.
Dobra, jeszcze raz. I na tym by się skończyła nasza amunicja. Ale mamy jeszcze to... Barelka mamy jeszcze. Jeszcze tego lamusa na koniec. A, nie mamy broni, dobra. Teraz tak, to wyrzucamy szybko. To wyrzucamy szybko. No, bierzemy dwójeczkę i idziemy go cisnąć.
Damn, I'm good.
Dobra, jak tu wygląda sytuacja? Czysto, dobra, pozbieramy zapasy. Pozbieraliśmy trochę surków yy, i zebraliśmy cztery samochodziki, tak, dokładnie. Tu mamy jakiegoś pick-upa chyba, albo może nie. Tutaj mamy Porszaka, policyjny wóz Porsche, oczywiście. Tutaj mamy jakiś lamusów, spadłem. Dobra, nic się nie stało, spadłem, ale jestem znowu na wozie. Dobra, pociśnijmy tych lamusów. Ale ich tutaj zmasakrowaliśmy. Już wszyscy. Dobra, ładną rzecz tu zrobiliśmy. Pozbierajmy to, co musimy pozbierać. I będziemy lecieć na faremkę. Tutaj zatankowane na maksa są już. Teraz tylko gotowe do jazdy. No tak, wyruszymy e, znaleźć piłę, bo piły nie mamy. Musimy ją znaleźć jeszcze. O, to się bardzo przyda. Na razie nie wiem za bardzo, jak tutaj się wszystko kraftuje. Ale powoli się nauczymy. O, wooden ladder, bardzo dobrze. Drabinę mamy, więc się przyda do naszego domku może na dach jakiś. Znaczy domku nie będziemy budować, po prostu będziemy, zastawimy ten e, stodołę całą zostawimy. Może nie, albo nie. W sumie możemy tutaj się zacząć rozwijać w tym mieście, bo tutaj też jest całkiem ciekawie. Nie, jeszcze się pomyśli w sumie. Na razie najważniejsze to przetrwać, tak? I tego się trzymajmy. Póki co. Dobra. Lecimy, man. Lecimy, ludzie. Ludzie lecą gdzieś. Pozbierajmy jakieś córki jeszcze, zobaczmy. A właśnie, nie pokazałem wam, jak wyglądam. A wyglądam zarąbiście. Zarąbiście. Patrzcie. Oh yeah. Teraz to wygląda. Teraz to żołnierz z pierwszego zdarzenia. Jaka, jaki gun, kuźwa, jaka broń wielka. Dobra, tu ładnie. Dobra, do tego się napijemy.
Niam, niam, niam. O kurna, zatruła mnie. Police armor. O tak. Dobra, walić to już. O, jak wygląda. Pakier, pakier. Dobra, załóżmy to. Yy, załóżmy to zamiast... Dobra, wywalmy na chwilkę to. I załóżmy to. Tak jest. Tak jest. Patrzcie teraz, jak wygląda. Oh yeah. Teraz to jest ten gościu. Dobry gościu. Jeszcze to weźmy, pozbierajmy te. Dlaczego to jest ammo tylko? Nie mam pojęcia. Dobra, wejdźmy tu, zobaczmy. Bandaż? Przyda się. Przyda się, ale nie mam miejsca. Dobra, to załóżmy. No. Tak jest, tak powinniśmy wyglądać. Może nie jednak, tak wolę chyba jednak jak tak wygląda. Tak, na razie się na stroju skupiamy, ale tak chyba lepiej wygląda w tych szarych niż w tych czarnych, więc to wyrzucimy, a weźmiemy te bandaże, bo nam się przydadzą. Dobra, zapaliśmy je. Dobra, na razie jedziemy na farmę szybko. Tak jest, pojedziemy. Dobra, bierzemy zielonego, bo on z przodu jest. Dobra, jedziemy. Zakręćmy to szybko. Dobra. Zjedźmy zombiaka. Zielony murzyn. Zielony murzyn. Dobra, dajemy, dajemy. Dajemy, może tego dogonię. Ciekawe, czy mięso z tego, z niego leci, z tego z jelenia. Jeleniu, jeleniu. Dobra, zobaczmy. Jest mięso? O kurde. Trochę tego tu jest. Dobra, zjedzmy coś i weźmy zamiast, zamiast jedzenia weźmy to. Później tu podjedziemy. Może. Dobra, nieważne. Na razie jedziemy na farmę. Trzeba zrąbać jakieś drewno. A, piłę trzeba znaleźć, tak czy siak. Więc tutaj to nic nie da. Kurde. Dobra, będziemy podróżować po miastach. No, w następnym odcinku mm, tak, znajdziemy na pewno trochę surowców, znajdziemy piłę i będziemy, będzie to dość trochę ta farma nasza inaczej wyglądała. Trochę będzie bardziej rozbudowana, więc to możecie się spodziewać nowości na tej mapie. Będzie bardzo fajnie. Dobra, no w takim układzie kończymy. I widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Yo, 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 yo. Yo.